Siemaneczko, z tej strony Marcin. Na dzisiejszym filmiku otworzymy sobie kolejne sześć paczek z polskiej Ekstraklasy z sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Zobaczymy, czy coś ciekawego nam wypadnie. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka bądź subskrypcję, żeby nic Was nie ominęło, co wlatuje na ten kanał. No to lecimy. No i w pierwszej kolejności pokazuje nam się Radomiak. Strój wyjazd, koszulka domowa tym razem. Tutaj jakaś informacja od tego. No i mamy od tej strony. Szymon Sobczak, Arka Gdynia. Majgard z Cracovii. Ilja Szkurin, jeszcze w koszulce Legii Warszawa, teraz już G K S Katowice. Prip, Jagiellonia. Kacper Trelowski, Raków Częstochowa i Karol Czubak, Motor Lublin. Na sam koniec gwiazda Piasta Gliwice, Jorge Felix. I to było, było na tyle z jednej paczki. W drugiej mamy herb klubowy Pogoni Szczecin. No i Sidibe, Arka Gdynia. Jean-Pierre Nsame, Legia Warszawa. Oskar Pietuszewski, Jagiellonia. Sebastian Bergier, Widzew Łódź. Michał Nalepa, Zagłębie Lubin. Bartosz Wolski, Motor Lublin i Patryk Dziczek, Piast Gliwice. I lecimy z trzecią. I tutaj mamy koszulka wyjazdowa Lecha Poznań. Damian Węglarz, Arka Gdynia. Maciej Rosołek, G K S Katowice. Kacper Tobiasz, Legia Warszawa. Sorki.
Tsirigotis, Górnik Zabrze, Samuel Kozłowski, Widzew Łódź, Zi Otara, Radomiak Radom, no i Jan Grzesik w wersji Iron Wall, również Radomiak Radom. Czwarta saszetka. I tutaj mamy herb klubowy Lechia Gdańsk. No i lecimy dalej. João Oliveira, Arka Gdynia, Karol Knap, Cracovia, S. Jackson, Jagiellonia, Angel Baena, Widzew Łódź, trener Rakowa Marek Papszun, Aleks Sławniczak, Zagłębie Lubin, Taras Romańczuk w wersji Joker. To by było na tyle. Już wam powiem, że te karty Joker tak, może tego tutaj nie widać, ale tak fajnie się mienią. Dobra, piąta. I tutaj mamy koszulka domowa G K S-u Katowice i Cracovia. Oskar Wójcik, Bartłomiej Pawłowski, Widzew Łódź, Własko Lopez, Radomiak Radom, Leszek Ojrzyński, trener z Zagłębia Lubin, Jakub Łabojko, Motor Lublin i Jakub Lewicki, Piast Gliwice. No i została nam ostatnia. Tutaj mamy herb klubowy Wisła Płock, Nguyamba, Arka Gdynia, Paweł Wszołek, Legia Warszawa, Leon Flach, Jagiellonia, Samuel Akere, Widzew Łódź, Josip Corluka, Zagłębie Lubin, Christopher Simon, Motor Lublin i Marcel Łubik w wersji Iron Wall, Górnik Zabrze. No niestety, dzisiaj nam się nie udało trafić żadnego autografu, ale nie poddajemy się, tak jak mówiłem, to była druga seria, że tak powiem, sześciopaku z polskiej Ekstraklasy, jeszcze dwa przed nami. Zobaczymy, czy coś nam z tamtych wypadnie. W szczególności liczę na autograf. Zapraszam do subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Dla Was to w sumie nic wielkiego, a dla mnie widać, że chęć do dalszej motywacji do nagrywania. Trzymajcie się i do następnego.